Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Mam nadzieję, że za mną tęskniliście, bo ja za wami bardzo. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak miałem ciężko się zebrać za ten y, odcinek na rozruch kanału, ponowny rozruch kanału. Czułem się tak, jakbym miał nagrywać pierwszy odcinek w ogóle na moim kanale. Jednak taka długa przerwa sprawia, że człowiek wychodzi trochę z wprawy, y, traci to obycie. Dlatego ten odcinek jest taki trochę improwizowany, ponieważ no, musiałem, musiałem się trochę pozbierać i nie mogłem znaleźć pomysłu, żeby, żeby ruszyć z tym pierwszym odcinkiem, z tym pierwszym odcinkiem po przerwie, więc postanowiłem puścić pokaz slajdów ze zdjęć robionych w terenie z, z różnego okresu, żeby się wam nie nudziło, żeby coś w tle, żeby się wam nie nudziło, żeby coś w tle leciało. A w tym czasie ja sobie trochę pogadam, co dalej z kanałem. No więc mam nadzieję, że kanał tym razem już naprawdę bez przeszkód ruszy. <clears throat> Trochę tutaj u mnie perturbacji było. Trochę po wizycie u lekarza się podłamałem, ale już, że tak powiem, przetrawiłem te nowe wiadomości. Najważniejsze jest to, że fizycznie jestem zdrowy jak koń podobno. A te wszystkie moje problemy wynikają trochę z zaniedbania, że tak powiem, lekarzy, z powodu których miałem lekkie niedotlenienie mózgu i przez to tak nie mogłem się pozbierać. Może tego nie było widać na moich nagraniach, może nie było tego słychać, ale de facto ja cały czas wiedziałem, że coś ze mną jest nie tak, nie do końca się czuję tak, jak powinienem. Teraz już wiem dlaczego. Więcej, jeśli będzie Was to interesować, to ewentualnie możecie dopytać. Yy, więc w takim razie na pewno się zastanawiacie, po co taki odcinek. No, zawsze po długiej przerwie jest taka potrzeba w człowieku, żeby, że tak powiem, rozpocząć nowy rozdział, żeby wyjaśnić mniej więcej, jaka będzie dalsza strategia kanału i, i co się będzie działo, co będzie nagrywane. <clears throat> No więc tak, na kanale szykują się y, drobne zmiany. To znaczy, widzowie mogą od razu nie, nie wychwycić tych zmian. Po prostu ja postanowiłem w głowie sobie, że tak powiem, poukładać na nowo koncepcję mojego kanału. Cały czas, że tak powiem, w trakcie rozwoju kanału wpadam na nowe pomysły, cały czas zastanawiam się, w którą stronę, że tak powiem, ruszyć. Znaczy, no, tematyka jest cały czas ta sama, ale ja mam taką przypadłość, że często cierpię na nadmiar pomysłów. W sumie mam trzy główne przypadłości, z którymi będę bardzo mocno walczył, tworząc ten kanał.
Jedna przypadłość, dość pożądana, to jest nadmiar pomysłów. Ale ten nadmiar pomysłów sprawia, że czasami mam taki chaos, że nie wiem, za co się pierwsze chwycić, jak te pomysły poukładać, żeby to wszystko miało ręce i nogi, i to sprawia, że czasami sam się potrafię zamotać w tych wszystkich swoich, że tak powiem, pomysłach, koncepcjach i, i potem nie biorę, potem nie robię nic, tak, bo, bo, bo się zamotam i nie wiem, co pierwsze zrobić, z czym ruszyć. Przydałby mi się ktoś obok mnie, kto by mnie czasem kopnął w dupsko i powiedział: rób teraz to i resztę zostaw na później. Drugim problemem jest mój perfekcjonizm. Z jednej strony cecha pożądana, bo jak tutaj niektórzy widzowie w komentarzach mi piszą, że mm, robię dość rzetelne, że tak powiem, te testy, staram się być w miarę jak najbardziej dokładny i rzetelny i cieszę się, że to doceniacie. Natomiast dla mnie osobiście jest to o tyle problem, że czasami chcę zrobić coś za dokładnie, po prostu no, chcę wycisnąć z danego tematu maksimum i czasami przygotowywanie się do, do zrobienia odcinka, choć od strony graficznej moje, moje odcinki są dość prymitywne, bo tak jak mówiłem, nie, nie jestem specem od montażu, natomiast jeśli chodzi o treść, o wiedzę przekazywaną, o informacje, czasami chcę się przygotować aż za dobrze do odcinka i to sprawia, że czasami temat mnie przerasta i po prostu zniechęcony zostawiam to na jakiś czas, aż się znów zmobilizuję, bo po prostu ogrom, ogrom materiału do przerobienia, żeby to dla Was jakoś zebrać w miarę taką skondensowaną całość, yy, robi się nie do udźwignięcia dla mnie, tak? I to nie jest tylko mój problem, dużo ludzi tak ma, że czasami chcą coś zrobić za dobrze, za dokładnie i w ostateczności nie robią tego wcale, tak? Bo się zniechęcają w trakcie, w trakcie pracy. A trzeci mankament to jest taki, że czasami ponapoczynam zbyt dużo tematów jednocześnie i potem mam problem je dokończyć. I na chwilę obecną jest też kilka właśnie takich tematów i odcinków do zrobienia, które powinny zostać dokończone, a jeszcze ich nie zrobiłem. Oczywiście nie wszystkie, bo na przykład są odcinki, które celowo są zostawione na później. Na przykład jeden z bardziej przez Was lubiany odcinek, gdzie pokazywałem, że wszystkie chińskie pilarki z pewnej kategorii cenowej, że tak powiem, są takie same, gdzie ściągałem pokrywy, pokazywałem karter, zamieniałem pokrywy, uruchamiałem pilarki. No ten odcinek celowo jest niekończony, znaczy był pierwsza część, a druga część celowo jest jeszcze nie robiona, ponieważ jest jeszcze sporo pilarek, do których mam dostęp lub które sam posiadam, które warto by zrecenzować i, i przetestować, zanim dokończę tamten temat. Natomiast jeśli chodzi o inne tematy, oj, to, to mam kilka zaległych odcinków, tak? Pewnie już tu niektórzy stali widzowie mogą mi od razu w ciemno wypomnieć, tak? Recenzja Hechta, recenzja eBay <laughs> i znalazłoby się tego jeszcze sporo. Ale myślę, że pomału, pomału wszystko dokończymy. Muszę jakąś strategię przybrać, żeby po prostu kończyć te pozaczynane tematy i ruszać dalej. Co będzie jeszcze, jeśli chodzi o zmiany na moim kanale? Na pewno będę mniej odpowiadał na komentarze. No niestety to musiało prędzej czy później nastąpić. Zauważyłem, że kiedy już kanał przekroczył tak siedemset osiemset subskrybentów, to już zacząłem mieć problem nadążać odpowiadać na komentarze. Był to dla mnie na początku priorytet, żeby nikogo nie zostawiać bez odpowiedzi. Jeśli ktoś czekał dłużej, to po prostu z powodów takich, że nie zaglądałem na kanał, bo miałem inne prace tutaj w domu, albo po prostu opiekowałem się bratem, no nieistotne, de facto nie zaglądałem. Jeżeli tylko zaglądałem na kanał, to starałem się odpowiadać na wszystkie zaległe komentarze i pytania. Natomiast już po przekroczeniu tych siedmiuset osiemset subskrybentów zauważyłem, że zaczynam nie nadążać. Czyli czasami jak przysiadłem, to yy, odpowiedzi, a ponieważ staram się rzetelnie odpowiadać, to odpowiedzi na wszystkie komentarze zajmowały mi tyle czasu, co nieraz montaż odcinka. I w tym momencie yy, niestety muszę przełknąć, że tak powiem, tą gorzką pastylkę i yy, pogodzić się z tym, że nie będę w stanie odpowiedzieć na wszystkie komentarze. Yy, pytania takie, które będę uważał, że są bardzo ważne lub na które będę w stanie w miarę szybko, krótko i zwięźle odpowiedzieć, jak najbardziej dalej będę starał się odpowiadać. Natomiast na pewno nie będę w stanie się odnieść do wszystkich komentarzy. No to jest nieuniknione, tak? Mam nadzieję, że kanał będzie się dalej rozwijał, więc trzeba zdać sobie sprawę, że z każdą kolejną setką subskrybentów, z każdym kolejnym tysiącem subskrybentów po prostu odpowiadanie na wszystkie komentarze będzie fizycznie niewykonalne. No ale trudno, to prędzej czy później musiało kiedyś nastąpić. I teraz kolejna taka mała zmiana na kanale. Będę starał się w miarę możliwości, o ile moja gorąca natura, że tak powiem, nie da o sobie znać, to będę starał się nie zapowiadać wcześniej, czy dogaduję się czy dogaduję się na temat jakiejś promocji dla Was, czy, czy yy, jakiejś współpracy z, ze z jakimś sklepem na kody rabatowe dla Was. Postaram się po prostu trzymać język za zębami i nic takiego więcej nie mówić. A to dlatego, że nigdy nie wiadomo, czy takie coś dojdzie do skutku. W przypadku tego pamiętnego kodu rabatowego na pilarki Makita, o którym wspominałem, gdzie już byłem niemal na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że będzie, ponieważ po złożeniu mojej propozycji dzwoniłem jeszcze do tego sklepu, żeby się dowiedzieć, czy, czy pomysł im się spodobał, czy się zgodzili, i tak pani odpowiedzialna za marketing mnie poinformowała, że rozmawiała z szefem, przeglądali mój kanał, oni są jak najbardziej za, tylko chcą mieć po prostu pewność, że te maszyny przyjdą i wtedy się do mnie odezwą i jak najbardziej na taką współpracę, że u mnie na kanale będzie jakiś kod rabatowy dla moich widzów na produkty Makity na przykład, yy, oni na to yy, są jak najbardziej chętni, tak, na taką współpracę. Natomiast yy, temat ucichł, tak, sklep się nie odzywał. Ja miałem swoje problemy, więc yy, też nie, nie dusiłem ich. Teraz wracając z powrotem, że tak powiem, do rozruchu kanału, yy, postanowiłem zerknąć w ogóle, no już nie chciałem dzwonić, nie odezwali się, to się nie odezwali, w ogóle zobaczę, co tam u nich na sklepie słychać. No i zauważyłem, że w ogóle wycofali produkty spalinowe Makity z tego sklepu. Na razie nie będę spekulował, nie wiem, czym to jest związane. Wiem, że niektórzy wiedzą, że Makita się wycofuje z narzędzi spalinowych, ale to jest temat bardzo skomplikowany i to nie jest takie proste, jak się wam wydaje, i Makita sama zapowiedziała, że to będzie wycofywanie, że tak powiem, stopniowo, a nie, że od razu ucinają w jednym miesiącu i natychmiast przechodzą na akumulatorowe. Nie, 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 tak to ma nie wyglądać. Więc być może z innych przyczyn, no nie będę wnikał, to są ich wewnętrzne decyzje, po prostu zrezygnowali z tej gamy produktowej. No i wiadomo, że no, nikt się nie przejmuje takim małym kanałem, nie poinformowali mnie o tym. Natomiast znowuż wyszły nici, tak? Czyli stwierdziłem, że nie będzie żadnych zapowiedzi, dopiero jak uda mi się coś ugrać, to wtedy będę o tym mówił. Nie chcę wychodzić po prostu na głupka. Teraz co jeszcze? Będą nowe bloki tematyczne na moim kanale. A teraz pewnie się śmiejecie, tak? Mówił, że nie będzie zapowiedzi, a tutaj mówi, że coś będzie, tak? No nie, nie, no bloki, bloki tematyczne to jest rzecz, że tak powiem, mojego pomysłu na kanał, mojej koncepcji. Te bloki tematyczne to nie będzie coś zupełnie nowego. Wszystko będzie się kręciło wokół naszych zainteresowań, wszystko będzie się kręciło wokół pilarek, narzędzi spalinowych. Ruszymy też trochę z tematem kos. Trochę może w tej chwili zawiodę tutaj niektórych widzów, którzy czekają, aż na moim kanale pojawią się kosy spalinowe, ponieważ ten rozruch z kosami będzie taki trochę powolny. Mam tu pewien plan, pewną koncepcję, nie wiem, czy to wypali.
I owszem, kosy pojawią się, ale na początku nie w takiej formie, jak, jak się może Wam wydawać, czyli nie będą to typowe testy i recenzje. Po prostu yy, robię pewien projekt i do tego projektu była mi potrzebna kosa, ponieważ w sezonie wiosenno-letnim mam, że tak powiem, największe przeroby paliwa na kosach spalinowych. W kosach nie czuję się tak mocno jak w pilarkach, jeśli chodzi o wiedzę. Natomiast ze względu na powierzchnię, którą muszę obrabiać kosami, yy, zwyczajnie wypalam naprawdę duże ilości paliwa w sezonie i dlatego yy, do pewnego projektu, który zamierzam zrealizować, kosy są tutaj jak znalazł. Natomiast w przyszłości pewnie przejdziemy też do recenzji, do testów pomalutku, żebym znowuż <clears throat> nie przesadził z ilością pomysłów i, i się, że tak powiem, nie zniechęcił. Natomiast y, będą nowe bloki tematyczne, tak jak mówię, po prostu y, pewne tematy związane z naszymi zainteresowaniami, czyli z pilarkami, y, olejami, że tak powiem, kosami, no generalnie ze wszystkimi naszymi zainteresowaniami postanowiłem usys- usystematyzować i ułożyć w takie konkretne bloki tematyczne. Dodatkowo y, podczas tej mojej przerwy miałem różne przemyślenia. Wiadomo, no przecież nie siedziałem na tyłku i to nie jest tak, że nic nie robiłem. Działałem, działałem, jeśli chodzi o ten mój projekt, jeśli chodzi o te moje pomysły związane z kanałem, to działałem, przygotowywałem już pewne materiały, yy, robiłem pewne eksperymenty. Można powiedzieć, że w powolnym tempie się przygotowywałem do powrotu. Natomiast co jakiś czas, wiadomo, teraz dużo się dzieje na świecie, co jakiś czas do człowieka docierają różne informacje i wraz z tymi informacjami przychodziły też nowe pomysły na pewne tematy, które trzeba poruszyć. Oczywiście nie będę tutaj już od razu, że tak powiem, z góry wszystkiego zdradzał, tak jak mówię, żeby potem znowu nie, nie wyszło, że wyjdzie z tego lipa, bo coś mnie wypali, ale generalnie jest, jest kilka pomysłów. Jeden pomysł to nie jest jakaś tam nowość, po prostu miałem taki plan, żeby, ponieważ jest to bardzo, bardzo, że tak powiem, temat związany z naszymi zainteresowaniami i zwyczajnie sam nie chciałem tej kwestii poruszać, chciałem po prostu podesłać Wam świeżo tworzące się kanały o takiej tematyce. Jednak przez ten czas, kiedy tworzyłem kanał i przez ten czas, kiedy teraz miałem prawie dwumiesięczną przerwę, zauważyłem, że owszem, te kanały się powoli rozwijają, ale nie ruszają najbardziej istotnych kwestii. Po prostu mnie trochę zawiodły. Nie, że są kiepskie te kanały, tylko uważam, że są pewne takie bardzo istotne, wręcz kardynalne kwestie w tej tematyce i tamte kwestie nie zostały poruszone. Dlatego uznałem, że w takim razie, skoro kanały typowo o pewnej tematyce, no znowu mówię trochę zagadkami, ale musicie mi to wybaczyć, po prostu Nie mogę, przy, nie mogę cały czas kawy na ławę wykładać i tak dalej. Zrobię temat, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. <clears throat> Natomiast skoro tamte kanały, że tak powiem, nie poruszają kwestii, że tak powiem, najważniejszych w danej tematyce, no to zrobili mi prezent, tak? Po prostu ja to poruszę u siebie na kanale. A dosłownie parę tygodni temu pewien pan już całkowicie mnie zainspirował. Rzecz banalna, rzecz znana od dawna, związana z opałem do piecyków. Jednak, że tak powiem, spojrzałem na temat zupełnie od innej strony i znowuż zaświtał mi pomysł nowego bloku tematycznego, ale do wszystkiego dojdziemy. Pomalutku, pomalutku. Postanowiłem się już nie stresować tym, że nie nadążam, po prostu muszę się skupić i robić wszystko systematycznie i, że tak powiem, i metodycznie. O, o tego słowa mi brakowało. Tak, mam takiego jednego znajomego, on jest niesamowicie metodyczny, ja go podziwiam, po prostu powolutku robi wszystko tak, jak sobie zaplanuje i w efekcie na końcu on zawsze wychodzi najlepiej na tych swoich planach, ponieważ kroczek po kroczku je realizuje, nie stresując się, czym pójdzie trochę wolniej, czy trochę szybciej, grunt, żeby do przodu. Yy, co jeszcze? Na pewno będą się pojawiać też krótkie filmiki z terenu. To znaczy wiem, że jest grono miłośników yy, moich filmów z terenu i oczywiście filmy z, filmy z terenu będą cały czas. Teraz może trochę rzadziej, ale będą. Natomiast yy, jest pewna różnica między kompleksowymi filmami z terenu, takie jak na przykład to ostatnie dwa, gdzie wstawiłem Hechta pięćdziesiąt osiem w różnych akcjach i gdzie pokazałem też fajne ujęcia z pilarkami Zenoah. Chodzi mi o takie krótkie filmiki bez komentarza albo wręcz z takim bardzo małym, krótkim komentarzem. Jakby to wam powiedzieć, bo trochę mi brakuje słów. Chodzi o to, że czasami biorę pewną maszynę w teren i mam do wykonania pracę, która trwa de facto pięć minut na przykład. Ale ta maszyna nie była jeszcze w takiej akcji pokazywana i stwierdziłem, że zamiast kisić takie nagrania na dysku, bo oczywiście takie nagrania mi się potem przydadzą podczas robienia kolejnych materiałów na temat danej pilarki czy na przykład danej kosy. I to jest oczywiste, że, że takie nagrania będą wykorzystywane, ale stwierdziłem, że yy, taka krótka, nawet parominutowa akcja może na przykład pokazać komuś, yy, jak maszyna się spisuje, więc zamiast kisić takie nagrania na dysku, to jeśli na przykład będę miał taką kilku, kilkunastominutową akcję, którą uznam za wartościową, to taki filmik, to taki filmik w playliście, bo jak, jak przejrzycie moje playlisty, to jest tam play, playlista pod tytułem Akcja z terenu, to takie filmiki też będą wstawiane. I tutaj akurat mogę śmiało zdradzić, że mam dosłownie parominutowy filmik z pilarką Denzel, jak przecinam tą obaloną olszynę, tam jest bodajże pięćdziesiąt pięć albo sześćdziesiąt centymetrów średnicy.
I zwyczajnie po prostu to było pierwsze cięcie tą pilarką na oryginalnej prowadnicy czterdziestocentymetrowej, na oryginalnym chińskim łańcuchu, jak jest dołączony do tej pilarki. No i od razu tak, że tak powiem, duża średnica. Taka akcja wynikła z bardzo banalnej, że tak powiem, prozaicznej przyczyny. Po prostu od warsztatów terapii zajęciowej, którym dostarczam te krążki, ponieważ, że tak powiem, kierowniczka warsztatów, którą bardzo pozdrawiam, na samym początku, jak startowałem, zasubskrybowała mój kanał, żebym miał trochę więcej subów, jak, jak, jak zaczynałem, jak tam miałem zaledwie kilku czy kilkunastu subskrybentów. No i przychodzą jej powiadomienia i zauważyła na jednym z filmików, postanowiła sobie z ciekawości włączyć, że ja czasami pilarką tnę takie wąskie krążki. No wiadomo, jak chce się pokazać, <clears throat> jak pilarka sobie radzi, albo jak dany łańcuch sobie radzi, no to jak będę ciął normalne klocki, to po prostu parę cięć i, że tak powiem, kłoda pocięta, więc, więc się tnie wtedy takie plasterki, żeby kawałek kłody na więcej cięć starczył. Ona się mnie wtedy zapytała, co ja z tym robię. No więc no, to jedynie mogę do piecyka włożyć, jak wyschnie, no bo na nic, nic więcej mi się to nie przyda. No i się okazało, że warsztaty kupują takie krążki, normalnie płacą za nie, ponieważ yy, robią tam różne rękodzieła, czy tam jakieś rysunki, czy jakieś tam yy, rzeźby. No generalnie używają do różnych rękodzieł takich krążków i na przykład gotowe, oczywiście bardziej gładkie niż spod piły, ale gotowe krążki okazuje się, że normalnie się kupuje i to niemałe pieniądze kosztuje. No oczywiście może nie jakiś majątek, ale biorąc pod uwagę, że to jest kawałek drewna, no to, to naprawdę byłem w szoku, że się płaci tyle. No i ja w tym momencie zadeklarowałem, że ja mogę dostarczyć warsztatom dowolną ilość takich krążków. Pod warunkiem, że nie będzie im na przykład gatunek drewna przeszkadzał, bo mam dość wąski wybór, czyli olcha, klon, brzoza i w przyszłości jeszcze będzie topola. To jeśli gatunek drewna im nie przeszkadza, to ja mogę im dowolną ilość takich krążków dostarczyć. No i właśnie dostałem zamówienie, właściwie zapytanie, czy jestem w stanie duży taki, dość gruby krążek o średnicy minimum pięćdziesiąt centymetrów im dostarczyć, ponieważ mają w, tam w perspektywie paru miesięcy jakąś pracę plastyczną do wykonania. No i ja stwierdziłem, że akurat macie szczęście, bo mam obaloną taką olszynę, no takiej średnicy, ale ona była chora i w środku to drewno ma, jest inne kolory, jest też inna struktura, bo w samym rdzeniu jest tak lekko podpróchniałe i czy wam nie będzie przeszkadzać coś takiego. Okazało się, że to jest wręcz zaleta, tak? Czyli jeżeli jest chore, chore drzewo, no to po pocięciu na plasterki, że tak powiem, jest ciekawa struktura tego drewna, bo zdrowe drewno jest jednolite, a chore drewno, no to jest wtedy ciekawe, tak? Albo jest mozaika, jeżeli atakują korniki, albo są przebarwienia i to, że ta, o właśnie w tej chwili widać <laughs> tę olszynę na zdjęciach, i to, że ta olszyna jest chora i właśnie ma taką strukturę w środku, to jest wręcz zaleta. No więc okej. A ponieważ cały czas wisi nade mną test tych filtrów, które zakupiłem, A te filtry pasują tylko do Denzela i tylko do faworyta. No więc stwierdziłem, że w końcu trzeba po pierwsze przetestować wreszcie ten oryginalny chiński łańcuch, który dołączyli. No i wreszcie trzeba sprawdzić, jak się spisuje ten filtr. I dlatego wziąłem Denzela w teren. No i akurat jest taki fajny parominutowy filmik, gdzie pokazuje, że no Denzelek z taką olszyną, zwłaszcza chorą, po prostu radzi sobie bez problemu, nie? Dobra, dosyć tego ględzenia, bo się znowu rozgadałem. <clears throat> Co dalej? Aha, Q and A. Yy, kilka kanałów, które na przykład oglądam o innej tematyce niż moja, stosuję taką yy, od czasu do czasu właśnie taką formę odcinka, gdzie, gdzie autor kanału odpowiada na najczęściej zadawane pytania. Ja zauważyłem, że pomimo braku aktywności, pomimo braku mojej obecności na kanale przez prawie dwa miesiące, mimo wszystko powoli subskrybentów mi przybywało. Jednak witam wszystkich serdecznie tych nowych subskrybentów. Jednak od czasu do czasu ktoś trafiał na mój kanał i postanowił go zasubskrybować. I właściwie już dobijamy do tysiąca. Brakuje chyba tylko siedmiu subskrybentów, żeby pękło, żeby pękła okrągła liczba tysiąca subskrybentów. I postanowiłem na, z okazji tysiąca subskrybentów zrobić właśnie taki odcinek, gdzie odpowiem na wasze pytania. I pod tym filmem w komentarzach możecie mi zadawać wszystkie pytania, jakie tylko chcecie. Czy to dotyczące kanału, czy to dotyczące mojej osoby. Jeśli pytania będą, że tak powiem, ruszały tematów, które na razie powinny zostać w tajemnicy, no to najwyżej nie odpowiem, trudno, albo jeżeli będą zbyt bardzo osobiste, no to najwyżej też przeproszę i nie odpowiem. Ale na większość pytań postaram się szczerze odpowiedzieć, więc wszystko, co chcielibyście wiedzieć o pilarzu, amatorze i kanale oraz mm, przyszłych planach na temat kanału, a boicie się zapytać, <laughs> jak to często w telewizji mówią, no to w komentarzach pytajcie. Jak zbiorę wszystkie pytania, to po przekroczeniu tysiąca subskrybentów nakręcę odcinek, gdzie będę odpowiadał na wszystkie pytania. No więc myślę, że na chwilę obecną to wszystko. Ci, którzy wytrwali do końca, to bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia. Teraz ruszamy już naprawdę pełną parą, już nie ma się co nad sobą rozczulać, trzeba po prostu działać. No to do następnego, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.